Ile bolidów wyprzedzi Oscar Piastri na jednym okrążeniu w trakcie decydującej ostatniej rundy w tym sezonie w F jeden dwa tysiące dwadzieścia pięć? Chodź, a pokażę Ci. Będziemy startować i teraz składamy się w pierwszy zakręt. Oscar tutaj agresywnie wyprzedza naprawdę sporą część bolidów. No i teraz wychodzimy, uważamy na bolid, który jest po prawej stronie. Jesteśmy teraz szybkim lewym, uważamy na Visa Cash App R B, na tego kierowcę. No i tutaj duże problemy, nawet warninga złapaliśmy, no bo bardzo szeroko nas wywiózł po prostu kierowca. Ale kolejny zakręt nurkujemy, już jesteśmy na dziesiątej lokacie, więc niesamowicie szybko w porównaniu do Maxa Verstappena to wyszło, więc będziemy się teraz ciągnąć do kolejnych wolnych zakrętów i może w lewym podłużnym zaatakujemy, hamujemy, bo to jest pierwsza część naszego planu, aby się zbliżyć. Po lewej stronie wychyla nam się bolid. Już jesteśmy na skrzyni biegów tutaj Williamsa. Wychodzimy, liczy się teraz jak najlepsza przyczepność. Znowuż włączamy system E R S i będziemy jechać w, e, a, tunelu aerodynamicznym za Williamsem i od wewnętrznej spróbujemy, czy nam to się uda, zobaczymy, udaje nam się to, co jest naprawdę pozytywną wiadomością dla Australijczyka. I teraz wolne zakręty, mamy taki sam pomysł jak Max Verstappen, będziemy tutaj się ciągnąć za kierowcą Mercedesa aż do ostatniego zakrętu i tam spróbujemy zaatakować, będziemy to robić, tylko po prostu musi to nam się udać. Teraz prawy zakręt, jeszcze tutaj jesteśmy bliżej i wchodzimy w ostatni